W Lubawie Wielki Mistrz oraz biskup chełmiński. Ja nazywam się Dominik Lisowski, jestem członkiem Zachodniomazurskiego Stowarzyszenia Przewodników, które jest organizatorem dzisiejszej imprezy i ze mną na scenie jest koleżanka ze stowarzyszenia i sekretarz zarządu Alicja Czerniawska. Alicjo, oddaję Ci głos. Chciałbym, żebyśmy się tutaj przywitali z Państwem.
Ja witam Państwa bardzo serdecznie. Alicja Czerniawska z Zachodniomazurskiego Stowarzyszenia Przewodników z Ostródy. Nasze stowarzyszenie działa od 2008 roku, a więc już 11 lat. Przez ten czas 30 przewodników, którzy mają licencję na oprowadzanie nie tylko po województwie warmińsko-mazurskim, ale niektórzy z nas oprowadzają po całym kraju, oprowadziło ponad kilkadziesiąt tysięcy turystów. Działamy na terenie miasta Ostródy od 2014 roku, organizując spacery po mieście pod nazwą Tajemnice Starej Ostródy. Oprowadzamy turystów w Grunwaldzie już 9 lat, a także działamy na różnych polach, współpracując zarówno z muzeami w najbliższej okolicy, jak również z uniwersytetami trzeciego wieku, a także z organizacjami, ostatnio ze Stowarzyszeniem Osób Głuchych Turystyka w Nich. Nasze stowarzyszenie jest widoczne na wszystkich spotkaniach przewodników, a tutaj też można nas dzisiaj zobaczyć, już mamy charakterystyczne stroje. Pokażemy na przykładzie naszego kolegi. Jest blacha przewodnicka, nazwisko przewodnika, również znaczek Warmia i Mazury, a na plecach napis przewodnik. I kilka osób w tych strojach możemy dzisiaj zauważyć. To są członkowie naszego stowarzyszenia, którzy wspierają nas, bo wspólnie z LCAS-em Lubelskim jesteśmy pomysłodawcami i wykonawcami dzisiejszego rodzinnego pikniku historycznego i jednocześnie prowadzimy najróżniejsze takie działania edukacyjne. To jest jedno właśnie z takich działań edukacyjno-historycznych dla mieszkańców i dla turystów, którzy przybywają w tym czasie w naszym regionie, a tym bardziej, że zbliża się rocznica Bitwy Grunwaldzkiej, bardzo ważnego wydarzenia dla nas wszystkich. Dlatego też postanowiliśmy ten piknik zatytułować Rodzinny Piknik Historyczny Wielki Mistrz Krzyżacki a Biskupi Chełmińscy.
Chcielibyśmy również dać możliwość takiej integracji rodzinnej, pokazując bardzo ciekawe wydarzenia. Widzimy tutaj rodziny z najmłodszymi osobami. Taki był również cel tego pikniku, żeby nie tylko przybliżyć historię, ale tę historię namacalnie poczuć. Widzicie Państwo osoby w strojach średniowiecznych, z kobiety pięknie wystrojone, również dzieci, ale także rycerzy, którzy przybliżają nam tę historię sprzed ponad 600 lat. Sama impreza, sam rodzinny piknik historyczny jest sponsorowany przez miasto Lubawa i dlatego też bardzo serdecznie dziękujemy panu burmistrzowi Lubawy Maciejowi Radke za sponsorowanie tej imprezy i za możliwość zorganizowania takiego pikniku. Proszę Państwa, rozpoczniemy od przywitania wielkiego mistrza Ulricha von Jungingena przez biskupa chełmińskiego Arnolda Stapila. I ta uroczystość rozpocznie się już teraz. Na scenę wchodzi chór, który odśpiewa pieśń witającą wielkiego mistrza, a my rozpoczynamy od ceremonii przywitania wielkiego mistrza przez biskupa chełmińskiego. Rozpoczynamy uroczystość. W tej chwili będzie jeszcze strzał armatni, także bardzo proszę zatkać uszy albo troszeczkę otworzyć usta. To też bardzo pomaga przy wystrzale.
Proszę Państwa, byliśmy świadkami sceny powitania wielkiego mistrza Ulryka przez biskupa chełmińskiego Arnolda Stapila, a to nie była jedyna atrakcja, która czeka nas dzisiaj, bo tych atrakcji będzie bardzo dużo. W dzisiejszym programie będziemy mieli występy chóru, zespołu wokalnego Scala Sancta. Czeka nas również konferencja popularno-naukowa, gdzie będziemy mieli trzech mówców, którzy nieco przybliżą nam historie związane z państwem krzyżackim i z historią naszych terenów. Będziemy również mogli oglądać pokazy walk rycerskich w wykonaniu rekonstruktorów.
Którzy pochodzą z różnych bractw, między innymi chorągiew zamku Bratian, komtura Radzynia Chełmińskiego. Będziemy mieli tutaj przedstawicieli Bractwa Ziemi Sztumskiej, Bractwa Ziemi Malborskiej, Chorągwi Golubsko-Toruńskiej oraz Działdowskiego Bractwa Rycerskiego. Te wydarzenia będą się dzisiaj przeplatać do godziny 17, ponieważ o godzinie 17 zapraszamy Państwa na prezentację trasy historycznej, którą poprowadzi nasza koleżanka ze stowarzyszenia, pani Beata Zielińska. Pokaże nam tutaj naszą trasę i o godzinie 18 będzie powrót z tej trasy, początek trasy i koniec trasy będą tutaj na dziedzińcu. O godzinie 18 będzie podsumowanie imprezy, będziemy również, będzie możliwość wygrania cennych nagród, będzie losowanie, także Państwa, którzy będą brali udział w trasie historycznej, jak i również gości, którzy będą cały czas tutaj na górze o godzinie 18 zapraszamy tutaj na górę i tak zamkniemy nasz dzisiejszy piknik. Ja przekazuję teraz głos pani Annie Szot, która wprowadzi nas do tematu pieśni średniowiecznych i jako pierwszy element będzie to występ zespołu wokalnego Scala Sancta.